Cześć kochani. Słuchajcie, jeśli obserwujecie profil mojej, mojej firmy, to wiecie, że czasami pojawiają się tutaj różne ciekawostki, czasami śmieszne, czasami mniej, czasami dość przydatne. I taką ciekawostkę chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Ta ostatnia była e, trochę mniej użyteczna, mam nadzieję. E, natomiast e, dzisiejsza ciekawostka dotyczy systemu Android. Trochę inaczej, bo zawsze bawimy się komputerami. E, natomiast dzisiaj em, pogadanka dotyczy systemu Android, czyli naszych ukochanych smartfonów. Mm, czy zauważyliście czasami, że em, to przeskakiwanie okienek, zanim, nie wiem, wejdziecie w wiadomości, w przeglądarkę, w aplikację, że ono jest troszeczkę takie opóźnione i nie do końca tak płynne, jak byście chcieli. E, czyścicie pa- pamięć podręczną, e, czyścicie, e, robicie czyszczenie błędów. E, czasami to troszkę pomaga, ale czasami nie. Mm, powiem Wam teraz, jak w łatwy sposób można sobie to e, przyspieszyć. To nie jest żadne podkręcanie procesora, to nie jest e, żadne działanie, które e, gdzieś tam może e, mieć jakieś skutki uboczne, jeśli chodzi o działanie telefonu. Natomiast jest to, myślę, bardzo fajna, przydatna rzecz. Słuchajcie, musicie wejść sobie e, w ustawienia waszego telefonu. O, wyszukać opcję informacji o urządzeniu. Macie tutaj taką opcję numer kompilacji, kompilacja. W zależności od wersji Androida może to mieć troszeczkę inną nazwę. I teraz należy siedem razy pacnąć sobie w tą opcję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. E, wpisujemy teraz hasło, które ustawiliśmy do wejścia do systemu. Hasło albo może to być hasło biometryczne, w zależności co macie ustawione, może to być hasło e, graficzne. Ja mam takie hasło zwykłe. I teraz macie taką informację, jesteś teraz programistą. <laughs> Co należy teraz zrobić? Teraz wychodzimy sobie tutaj z tego poziomu. Mamy tutaj opcję system i aktualizację. Wchodzimy w system i aktualizację i mamy opcję programisty. Mamy tutaj bardzo dużo takich różnych ustawień. Natomiast no, możecie sobie wejść i sam, samemu sobie tutaj poczytaj, poczytać, co tutaj się dzieje. Dla mnie teraz największe znaczenie ma opcja, już tutaj lecimy sobie w dół. O, skala animacji okna. Tutaj mamy tak, skalę animacji jeden raz, e, pół, e, półtora, dwa razy, pięć razy, dziesięć razy, tak? To są takie e, opcje, które jakby dodają taki, takiego waloru wizualnego, jeśli chodzi o przeskakiwanie tych okienek, tak? To są jakieś takie jakby slajdy, takie przejścia. Czasami się tego wręcz nie zauważa na co dzień, natomiast to troszeczkę zdarza się, że czasami spowalnia telefon. Jeśli zaznaczymy sobie tutaj, że animacja jest wyłączona, o, tutaj to wszystko musimy sobie odznaczyć, to wtedy ten telefon będzie działał troszeczkę płynniej, troszeczkę bardziej e, tak e, intuicyjnie. E, możemy sobie teraz z tego wyjść. O, i tutaj zobaczcie sobie, może w wiadomości to ja nie będę wchodzić, <laughs> ale co ja bym tutaj mogła? Skype, pyk, od razu. A zdarzało się, że e, gdzieś tam e, pojawiały mi się jakieś takie opóźnienia, tak? Co my tu jeszcze mamy? TeamViewer, od razu. A to jest też aplikacja, która czasami e, potrafi się zaciąć. Wyborcza. Co jeszcze? Co jeszcze? Wychodzimy stąd. Mm, co byśmy tutaj mogli sprawdzić? O, PlantNet. Tutaj też jest to aplikacja, która czasami potrafiła y, dłuższą chwilę się włączać. Także jeśli Wasz telefon e, troszeczkę się zacina, troszeczkę te e, aplikacje nie wchodzą tak intuicyjnie, tak szybko, jakbyście chcieli, e, no to możecie zostać na chwilę programistami, tak jak ja. <laughs> Jak widzicie, nie wymaga to wielkiej wiedzy ani umiejętności. Nie jest to niebezpieczne dla telefonu, nie jest to w żaden sposób tam sobie nic nie, nie naprzestawiacie. Zawsze można wrócić do tych ustawień domyślnych. No i tą, te opcje programisty oczywiście też można bardzo łatwo sobie wyłączyć. Pokażę Wam, jak to zrobić, bo może nie zauważyliście opcji wyłączania. Tutaj sobie wchodzimy w opcję programisty i mamy opcję programisty na samej górze. Wyłączamy, ale w tym momencie wyłączają się nam też wszystkie ustawienia, które za pomocą tych opcji e, zrobiliśmy. Także e, tutaj, żebyście mieli świadomość, że wyłączenie opcji programisty powoduje wyłączenie również em, tych ustawień takich głębszych, które poczyniliście. Mam nadzieję, że filmik Wam się mm, przyda. E, udostępniajcie. E, chciałabym, żeby jak najwięcej osób go zobaczyło. E, wszak jest to e, krótka, e, krótka taka praca, jest to działanie takie bardzo e, proste. Nie zawsze musicie biec do, <laughs> do serwisu, e, jeśli coś Wam się takiego dzieje z telefonem. Mm, ale oczywiście, jeśli macie ochotę, no to my zapraszamy. <laughs> Cześć, trzymajcie się.